Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Początek letniej Grand Prix, jest zwycięstwo polskiego skoczka, no gratuluję. Spodziewaliście się tak dobrego wyniku?
Po cichu liczyliśmy na miejsca, na dobre miejsca Maćka, na dobre miejsce Dawida, bo skakali ostatni okres czasu cały czas na wysokim poziomie, dobre powtarzalne skoki. Natomiast myślę, że całościowo ten występ no przerósł ma nawet trochę oczekiwania, bo no, pierwsze miejsce 6 zawodników w 34, 15 to jest bardzo dobry wynik. Można do tego mieć od razu jakieś ale, że nie było wszystkich zawodników, ale to jest Grand Prix, pokazuje stan przygotowań, pokazuje to stan, jak wygląda układ sił na tą chwilę, jak zawodnicy wchodzą w sezon z nowym sprzętem. Mamy kolejnego Polaka, zwycięzcę Grand Prix, który jako trzeci zapisał się w historii. Tutaj wielkie gratulacje dla Maćka, bo myślę, że to będzie nowe doświadczenie dzisiaj, czego doznał, czego nie doznawał wcześniej i może być to takie otwarcie drzwi do jeszcze lepszej kariery sportowej.
Tam po tym drugim skoku, no to speaker już właściwie spisywał Maćka na straty. Co tam się właściwie było w tym drugim skoku?
Nie, on był normalny skok. Końcówka miała znowu trochę gorsze warunki. Mogło dojść trochę nerwowości, natomiast skok był cały czas dobry, był pozytywny. Do tego no, trzeba było popatrzeć, że Maciek ma dosyć sporą przewagę punktową z pierwszego skoku, także skacząc te same metry co Simi Adam Aman, nie było możliwości, żeby on ten konkurs przegrał.
Ten pierwszy skok to chyba taki bliski ideałowi był.
A ja cały czas podkreślam, że nie ma skoków idealnych, w każdym się coś znajdzie, natomiast cały ten konkurs był bardzo dobry w wykonaniu Maćka. Tutaj tak trzeba skakać przede wszystkim skutecznie, daleko, a to jeśli błędy się pokazują, to są to błędy, nad którymi można pracować, żeby te skoki były jeszcze lepsze.
Kamil Stoch tak strasznie narzekał na dyspozycję, natomiast tutaj gdyby wylądował pierwszą serię, to by mógł liczyć na podium.
Kamil zrobił ogromny postęp w ostatnich, można powiedzieć, 2-3 dniach, bo jeszcze tutaj podczas tego treningu, sprawdzianu w środę, który myśmy skakali, on nadal nie czuł się w 100% pewnie. Dopiero praktycznie po treningu oficjalnym, kiedy skakał nie odbiegając od tych zawodników z dziesiątki Pucharu Świata, to wszystko zaczęło nabierać takiego rozpędu i wczorajsze skoki w drużynowce były już ok, już były takie skoki, gdzie wspomógł dobrze drużynę, natomiast dzisiaj włączył się do rywalizacji o te najwyższe lokaty i myślę, że to może być taki klucz do tego, żeby teraz zacząć skakać jeszcze lepiej.
Kto zrobił największą niespodziankę?
Największą niespodziankę zrobił Krzysiek Biegun na pewno. Zawodnik świeży w kadrze młodzieżowej. Raptem niecałe 3 tygodnie temu zdobył pierwsze punkty w Pucharze Kontynentalnym, które dały mu przepustkę do startu w letniej Grand Prix. Dzisiaj punkty w letnim Grand Prix, no myślę, że to jest bardzo duży sukces tego młodego zawodnika.
Jakie teraz plany kadry i czy planujecie startować w kolejnych zawodach letniej Grand Prix?
Będziemy startować w kolejnych zawodach letniego Grand Prix, natomiast nie wszędzie pierwszym składem i tak jak zapowiadaliśmy, tych startów dla tych lepszych zawodników będzie nieco mniej, będziemy zmieniać skład, będziemy wykorzystywać zawodników kadry młodzieżowej. W tym roku jest to szczęście, że Puchar Kontynentalny nie pokrywa się z letnim Grand Prix, jest możliwość startowania i tu, i tu, zdobywania doświadczeń, a teraz przed nami, przed zawodnikami 10 dni luzu.
Czyli zobaczymy tą najlepszą, tą trójkę z dzisiaj w Hinterzarten na przykład, czy nie?
No jeszcze zobaczymy, ustalimy po powrocie z urlopów, gdyż wiadomo, urlopy wolne może dużo wprowadzić zamieszania. Tak faktycznie pierwsze składy, czyli nasz najmocniejszy skład w komplecie zobaczymy na ostatnich trzech zawodach, czyli począwszy od Kazachstanu, Almaty, poprzez Hinzenbach na Klingenthal kończąc.
Dziękuję, jeszcze raz gratuluję.